Witajcie, eManiakTV. Dziś mam dla Was LEGO Jurassic World. W kinach króluje właśnie wszelkie listy, czy zdobywa wszelkie listy przebojów film Jurassic World i tym samym mamy premierę kolejnej gry z klockami LEGO w tle. Bardziej obyci w temacie wiedzą, o co chodzi. Zaraz Wam zaprezentuję. Gra jest przeznaczona dla dzieci w wieku od 7 roku życia, ale gry z serii klocków LEGO są tak fajne, że grają w nie wszyscy. Schemat ten sam. Mamy najróżniejsze ludziki LEGO, które wykonują najróżniejsze zadania, mają różnego rodzaju umiejętności. Jeden naprawia, jeden rzuca linę, jeden wchodzi w ciemność i tak dalej, i tak dalej. Na początku powiem, że gra jest łatwiejsza niż na przykład LEGO Hobbit, który był mega skomplikowany. Tak jak tu widzicie, mamy tak. Gra nawiązuje do wszystkich części Parku Jurajskiego. To wam zaprezentuję może wychodząc. Mamy dwie wyspy, tak jak to było w filmie, i cztery części Parku Jurajskiego. Jurassic Park, Zaginiony Świat, Jurassic Park 2 i oczywiście Jurassic World najnowszy. Tu pójdziemy do Parku Jurajskiego. Tutaj przelecimy na kolejną wyspę, żeby do The Last World dojść, a tu mamy wejście Jurassic World, czyli najnowsza część filmu. Co jest w grze fajne? W grze fajne jest to, że możemy wcielać się w dinozaury. Może wam pokażę, może tu. Proszę bardzo. O, żeby nimi chodzić, skakać, dobrze. To jest pan DNA, który nam wszelkiego rodzaju podpowiada. Może jeżeli wejdziemy w mapę, to możemy od razu sobie przejść do jakiegoś zadania. Są dodatkowe zadania po przejściu gry. Zbieramy klocki, ratujemy. Tu mamy na przykład na mapie, jeżeli coś znajdziemy, nam się to ukazuje. Mapa jest fajnie zorganizowana. Może przejdźmy do dodatkowego zadania. Ja będę opowiadał. Może tak. Tutaj będziemy bodajże T-Rexem.
Want to learn something new? Take a look down there.
Gra jest w języku polskim, co oczywiście jest na plus, z tym, że jest nie pełni dubbing, tylko o polskie napisy. I siedmiolatkowie będą potrzebowali pomocy rodziców w niektórych momentach, ale gra nie jest tak skomplikowana jak właśnie, jak już wspomniałem wcześniej, The Hobbit.
Visitor center's just about a mile over that rise there. Just keep
Zadania są dość łatwe dla starych wyjadaczy gier LEGO, to będzie prosta sprawa, rozwiązywanie
Are those meat-eating Metosauruses?
direction changes, just like flock birds of mating predator.
zagadek. Dlatego gra ma dla mnie to jest na duży plus, bo gra się przyjemnie, nie ma momentów irytacji związanych
They're walking this way.
z jakby problemem rozwiązania jakiegoś zadania. No to teraz biegniemy takimi. To jest odwrotne, bo wcześniej uciekaliśmy naszymi ludzikami w trybie fabularnym, a tu jest odwrócona sprawa, gonimy ich, tak? Ale są to części po to, żeby zebrać dodatkowe klocki. Widzicie, ja już mam razy 2 do góry tam, ponieważ znalazłem czerwony klocek razy 2. Schemat klocków Lego się nie zmienia. Ci wcześniej, co grali w jakieś gry z serii Lego, to naprawdę polecam, polecam, bo jest fajnie, przyjemnie, łatwo, nieskomplikowanie. Platyna do wzięcia, można powiedzieć, tydzień zabawy i mamy platynę. O, tu się obracam. Co do grafiki, no na PlayStation 3, Xboxa 360 i powiedzmy PS Vita czy 3DS-a to jest na dobrym poziomie, ale PlayStation 4 czy Xbox One oraz PC-ty mają teraz większe możliwości. Widać, że ten silnik jest eksploatowany już od wielu lat. Czas najwyższy, by panowie producenci gier LEGO zrobili taką grę, która pójdzie tylko i wyłącznie na obecną generację konsol i na silniejsze pecety, bo czekam z niecierpliwością, ale to nie jest źle. I widzicie, tutaj teraz się gdzieś przenosimy. Gdzie mieliśmy tutaj, nie mam oczywiście, nie mam niestety takiego dinozaura, czas zdobyć, żeby zdobyć kolejny złoty klocek. Mam też klocek, który po dotknięciu rozwala nam wszystko. Już bardzo tutaj wiem, że byłem. O, tu mi miga żółte, ponieważ znalazłem klocek, tak zwany czerwony klocek, który pokazuje nam, gdzie są złote klocki. No, oczywiście mamy je tu w dodatkach, dodatki, widzicie, co jest włączone. Mam dostępny też razy 8, ale muszę zebrać 4 miliony klocków. Wyjdź. 54% gry. A nie, znów. Dobra, wyszedł z gry. Dobrze. Tu możecie sobie zobaczyć, jak wygląda grafika. No, jest to ta, można powiedzieć, że adaptacja filmowa gier filmów z dinozaurami, czyli Jurassic Park i Jurassic World oraz wszystkie 4 części filmu z dinozaurami została dobrze zlokalizowana tutaj, nie zlokalizowana, zrobiona, zlokalizowana została gra oczywiście w języku polskim, napisy mamy. Dobrze, tu mamy wyścig, ale nie mamy samochodu. Znajdźmy, gdzie ja mogłem sobie, o, tu mogę sobie samochód wyeksportować. Powiedzmy, weźmiemy tego, zobaczymy, czy zdobędę złoty klocek. Fajne jeepy. Dobra. Jedziemy. Dobra, jedziemy na wyścigi, zobaczymy to w tą stronę, czy w którą. Dobra.
Dobra, jedziemy. Zobaczymy, czy się uda. O, tam mamy dużo złotych klocków, więc zajdziemy gdzieś. No, duże odległości między tymi. No tu raczej będzie chyba proste zadanie. Gra się przyjemnie, tak jak już wspomniałem, fabuła jest fajna, są emocje, czuć klimat Parku Jurajskiego. Bardzo mi się podoba to, że możemy się wcielić na przykład w T-Rexa i chodzić tutaj po tych wyspach. O, nowa rzecz, zmienne warunki pogodowe. Jak widzicie, zmieniło się teraz z dnia na noc, oczywiście deszczowo jeszcze. To jest fajne, to jest nowe właśnie w tej części. A pozostałe zadania typowe. Mały przechodzi przez tam kratki, gdzieś inny się wyżej skacze, wspina jeden, rzuca linę. No, polecam, polecam. Jeśli ktoś nie grał wcześniej w żadne gry z serii LEGO, jest to dobra gra, żeby zacząć, ponieważ nie poleciłbym nikomu LEGO The Hobbit początkującemu graczowi w gry LEGO. Nie poleciłbym, bo jest skomplikowane. A tutaj powiem tak, bardzo mile spędzam czas grając w tą grę i relaksuję się, bawiąc się tutaj i szukając. O, zrobiliśmy kółko, widzę. Proszę bardzo, będzie złoto. Będzie teraz? Tak, kolejny złoty klocek. Jest, trafia na nasze konto. Widzę, że tutaj mamy też. Możemy się przenosić, bo jeżeli teraz wyjdę, powiedzmy tak, mamy miejsca, w którym możemy się, to jest, powiedzmy, a tutaj i tu możemy się przenieść, tak? Możemy od razu się zbliżyć i przenieść. Mamy 5 złotych klocków zdobytych tutaj, podróżujmy od razu. A inaczej, to może przejdźmy tu, a tu jest więcej ciekawych rzeczy. Dobra. Dzień, noc możemy wybrać, tak, zmienne warunki, zmienne warunki są, to jest nowość właśnie. No nic, czas najwyższy wystawić ocenę Jurassic World Lego. Na plus, nie jest skomplikowana, gra się przyjemnie, to jest duży plus. Zmienne warunki pogodowe, co prawda nie wpływają na rozgrywkę, ale jest to fajne, jak idziemy i zaczyna nam padać deszcz, zmienia się to w noc.
The Mosasaurus uses its flippers to steer and its tail to propel itself forwards.
Na plus polska wersja językowa, napisy, Co jeszcze?
If you don't want to get wet during the show, then please sit in the Seating area.
Na minus to to, że jednak ta gra mogłaby wyglądać na obecną generację konsol, bo tutaj macie wersję gry na PlayStation 4.
Much like whales, the Mosasaurus is carnivorous, except
Zobaczmy, ten może ułożyć też nie. Dobra, weźmy takiego z kapeluszem. Takiego pana, co ten będzie mógł składać. Dobrze. Jest. Brawo. Różowy klocek. No cóż, na minus jednak to, że mogłaby ta gra wyglądać nieco lepiej, ale tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Jest to... Oj, wyszedłem teraz. Jest to Lego... No, nie została gra jakby bardzo zepsuta, wręcz przeciwnie, zostało to fajnie podane.
the Mosasaurus uses its flippers to steer and its tail to propel itself forwards. If you don't want to get wet during
Jest to dobra gra, dlatego eManiak TV wystawia grze Jurassic World, serii, która nawiązuje fabularnie do wszystkich części świata jurajskiego. Zobaczmy, czy możemy tutaj. Zablokowane. A, już zbudowaliśmy, ale nie mamy żadnego dinozaura, który nurkuje, więc nie zagramy sobie w ten. No, mamy tutaj kilkanaście, no minigierki. Lego Jurassic World, ocena 8, jest to dobra ocena, jest to fajna gra z serii LEGO, fani gier z serii LEGO ze spokojem mogą brać.
the Mosasaurus uses its flippers to steer and its tail to propel itself forwards. If you don't want to get wet during the show, then please sit in the upper seating area.
Ci, którzy zbierają wszelkiego rodzaju pucharki, trofea, tydzień przyjemnego grania, mamy kolejną platynę.
Much like whales, the Mosasaurus is carnivorous, except the food the Mosasaurus eats is a lot bigger.
Gra jest duża. No, co tu dużo powiedzieć jeszcze. Fajnie, fajnie, polecam. eManiak TV poleca. Silna ósemka, Lego Jurassic World. Ja Was zapraszam na www.emaniak.tv, tam blog, więcej recenzji, nie tylko gier. Mamy też recenzję sprzętu.